Kto naprawdę ma kontrolę? Bądźmy szczerzy. Czy naprawdę cieszysz się tym, co myślisz, że lubisz? Za każdym razem, gdy sięgasz po telefon bez zastanowienia. Za każdym razem, gdy bezmyślnie przewijasz ekran, nie wiedząc nawet, czego szukasz. Za każdym razem, gdy jesz, chociaż nie jesteś głodny. Za każdym razem, gdy się śmiejesz, choć nie czujesz radości. Za każdym razem, gdy konsumujesz treści, jedzenie, rozrywkę, bez potrzeby, bez celu. Kto naprawdę z tego korzysta? Ty, czy może system, który nauczył cię gonić za przyjemnością, ale nigdy jej nie osiągać? Czy naprawdę decydujesz sam, czy może ktoś już dawno zaprogramował cię, byś tylko reagował na bodźce, na pokusy, na natychmiastową gratyfikację? Czy to ty wybierasz, czy może ktoś wybiera za ciebie? Iluzja wyboru wydaje ci się, że masz kontrolę, że podejmujesz własne decyzje, że wiesz, czego chcesz, że dokonujesz wyborów świadomie, ale czy kiedykolwiek zadałeś sobie pytanie, dlaczego właśnie to wybierasz? Klikasz w kolejne wideo, ale kto naprawdę je wybrał? Sięgasz po telefon, ale czy to ty chciałeś, czy ktoś cię do tego zaprogramował? Sprawdzasz nowy trend, ale skąd się tam wziął? Myślisz, że to przypadek? Nie ma przypadków. Każda twoja decyzja została starannie zaprojektowana. Nie po to, by cię usatysfakcjonować. Po to, byś nigdy nie przestał szukać więcej. Nie muszą cię zmuszać, nie muszą cię uciskać, nie muszą ci niczego odbierać. Wystarczy, że ciągle cię rozpraszają. Każdy dźwięk, każda notyfikacja, każdy błysk koloru to nie przypadek. To nie niewinna funkcja, to system i działa dokładnie tak, jak powinien. Nie po to, by cię ograniczyć, po to, by cię stymulować. Nie po to, by odebrać ci wolność. Po to, byś sam z niej zrezygnował. Nie zabiorą ci książek. Sprawią, że przestaniesz je czytać. Nie zakażą ci myślenia. Sprawią, że nie będziesz miał na to czasu. Nie zamkną cię w klatce. Nauczą cię kochać swoje więzienie, bo kiedy jesteś nieustannie przebodźcowany, przestajesz być świadomy. Myślisz, że jesteś wolny, bo możesz wybierać. Ale jak bardzo jesteś wolny, jeśli każdy wybór prowadzi cię do tego samego, może już czujesz ten impuls, żeby przewinąć ten film. Zatrzymaj się, zostań do końca. Bo za chwilę dowiesz się, że przyjemność nie jest nagrodą. To broń, a jesteś jej celem.
Zawsze mówiono ci, że wolność to możliwość wyboru, że im więcej opcji, tym bardziej kontrolujesz swoje życie. Że jeśli możesz robić, co chcesz, jesteś wolny. Ale co, jeśli to kłamstwo? Co, jeśli nie chodzi o to, ile masz wyborów, ale co tak naprawdę one znaczą? Bo prawdziwa wolność to nie nieskończona liczba opcji. To prawdziwe znaczenie. A jednak oto gdzie jesteśmy. W świecie, gdzie wszystko jest natychmiastowe, ale nic nie daje satysfakcji. W świecie, gdzie obietnica spełnienia jest zawsze blisko, ale nigdy nie zostaje spełniona. W świecie, gdzie toniesz w rozrywce, ale umierasz z braku celu. Nie muszą cię więzić, nie muszą cię zmuszać. Wystarczy, że dają ci wszystko i tylko w formie, która nigdy cię nie nasyci. Przyjemność, którą znasz, to nie nagroda, to pętla. Sięgasz po coś, co ma cię uszczęśliwić. Ale zanim zdążysz to poczuć, już chcesz więcej. Nie potrzebujesz łańcuchów, gdy sam się w nich zamykasz. To jest największe oszustwo, jakie kiedykolwiek stworzono. Nie odbierają ci przyjemności, oni ją rozcieńczają, zmieniają w produkt, który nigdy cię nie zaspokoi. Cukier, który nigdy nie nasyci. Kontent, który nigdy nie wyciszy twojego umysłu. Relacje, które nigdy nie dadzą ci prawdziwej bliskości. Zrobili coś, czego nikt się nie spodziewał. Sprawili, że przyjemność stała się tak łatwa, tak dostępna, tak powszechna, że zapomniałeś, czym jest prawdziwa satysfakcja. Teraz masz dwa wybory. Możesz przewinąć ten film, wrócić do tego, co zawsze robiłeś, lub możesz zadać sobie pytanie, którego większość ludzi nigdy sobie nie zada. Czy to ty kontrolujesz swoje przyjemności? Czy one kontrolują ciebie? Zostaw komentarz. Ja kontroluję. Albo nie zostawiaj niczego i pozwól, żeby system odpowiedział za ciebie. Uzależnienie, którego nie widzisz, to nie ty kontrolujesz swoje pragnienia. To one kontrolują ciebie. I nawet tego nie zauważasz. Jak każde uzależnienie, nie chodzi o przyjemność samą w sobie. Chodzi o kolejną dawkę. Jedzenie to już nie jedzenie. To dopamina w formie cukru i tłuszczu. Media społecznościowe to już nie relacje. To cykl sztucznej aprobaty. Rozrywka to już nie nauka. To mentalna anestezja. Nie korzystasz z tych rzeczy. To one korzystają z ciebie. Ale wiesz, co jest najgorsze? To, że każda tania przyjemność osłabia twoją zdolność do odczuwania prawdziwej radości. Dlatego nic cię nie satysfakcjonuje, dlatego nie możesz się skupić, dlatego czujesz pustkę, nawet gdy masz wszystko, co myślałeś, że chcesz, bo kiedy przyjemność jest zbyt łatwa, traci swoją wartość.
Nie chodzi już o to, byś czuł szczęście. Chodzi o to, byś ciągle go szukał i nigdy nie znalazł. Zobacz, co dzieje się z dziećmi, gry, które nie dają im odpoczynku, dźwięki, które nie pozwalają im myśleć, światy, które wydają się lepsze niż rzeczywistość. Dzieci, które nie potrafią skupić się na książce, ale mogą godzinami wpatrywać się w ekran. Dzieci w wieku dziewięciu lat, już uzależnione, już przebodźcowane, już kontrolowane przez PlayStation. Dzieci, które zamiast budować siebie, budują wirtualne światy, które nigdy nie będą należały do nich. To nie są przypadki. To jest nowa forma niewoli. A teraz pomyśl, kiedy ostatni raz coś naprawdę cię uszczęśliwiło. Nie na chwilę, nie na sekundę, naprawdę. Zostaw komentarz „pamiętam” albo nie zostawiaj niczego. I pozwól, żeby system sprawił, że zapomnisz. Utrzymują cię w słabości. Celowo pomyśl o tym. Dlaczego ludzie rezygnują ze swoich marzeń? Bo natychmiastowa gratyfikacja jest łatwiejsza. Dlaczego relacje stały się jednorazowe? Bo masz nieskończone opcje, więc nic nie jest warte wysiłku. Dlaczego wciąż czujesz, że czegoś ci brakuje? Bo nigdy nie miałeś się nasycić. To nie przypadek, to mechanizm. Nie muszą cię kontrolować, nie muszą ci niczego odbierać. Wystarczy, że trzymają cię w wygodnej słabości. Dają ci wszystko, czego chcesz, ale w formie, która nigdy nie wystarczy. Nie jesteś zmuszany, jesteś warunkowany. Słaby umysł nie pyta dlaczego. Słaby umysł nie walczy. Słaby umysł szuka tylko kolejnej dawki. Więc odpowiedz sobie na jedno pytanie. Czy naprawdę masz kontrolę nad swoim życiem, czy tylko uczestniczysz w programie, który nigdy nie miał pozwolić ci wygrać? Zostaw komentarz, przejmuję kontrolę, albo nie zostawiaj nic i udawaj, że to ciebie nie dotyczy. Siła tkwi w dyskomforcie. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego nic w twoim życiu nie zmienia się na lepsze? Dlaczego odkładasz marzenia na później? Dlaczego czujesz, że utknąłeś w miejscu? Dlaczego nie masz w sobie tej siły, którą mieli ludzie przed tobą? Oto prawda, której nigdy ci nie powiedzą. Nic wartościowego nie przychodzi bez wysiłku. Nic znaczącego nie przychodzi bez poświęcenia. Nie ma prawdziwego sukcesu bez walki. Nie ma głębokiej miłości bez cierpliwości. Nie ma prawdziwego spełnienia bez dyscypliny. Ale co się dzieje, gdy całe pokolenie wychowano w przekonaniu, że wszystko, co trudne, jest błędem?
Przestają dążyć do wielkich rzeczy, przestają budować głębokie relacje, przestają myśleć samodzielnie, zamieniają się w pasywnych konsumentów zamiast świadomych twórców. A to jest ich ostateczny cel. To nie tylko teoria, to potwierdzone fakty. Angela Duckworth, psycholog z Uniwersytetu Pensylwanii, odkryła, że nie inteligencja ani talent, ale wytrwałość i zdolność do znoszenia dyskomfortu są kluczowe dla sukcesu. Ludzie, którzy nauczyli się cierpliwości i samodyscypliny, osiągają więcej niż ci, którzy szukają natychmiastowych nagród. Badania opublikowane w Journal of Personality and Social Psychology dowodzą, że unikanie dyskomfortu osłabia psychikę. Ludzie, którzy boją się wyzwań, stają się mniej odporni i bardziej podatni na manipulacje. Czy widzisz, jak ten system został skonstruowany? Nie po to, byś był wolny, po to, byś był słaby. Zadaj sobie jedno pytanie. Czy unikasz trudności, bo to twoja decyzja? Czy dlatego, że nauczono cię wierzyć, że wysiłek nie jest tego wart? Zostaw komentarz, przejmuję kontrolę. Albo przewiń dalej i pozostań częścią systemu. Umysł, który nie potrafi kwestionować, nie potrafi się bronić człowiek, który nie może się skupić, nie może się uczyć. Człowiek, który nie potrafi siedzieć w ciszy, nie potrafi myśleć. Człowiek, który nie umie oprzeć się przyjemności, nie ma nad sobą kontroli, a kiedy ludzie przestają myśleć, przestają też kwestionować, nie zadają pytań, nie podważają systemu, nie widzą, że ktoś zaprogramował ich do posłuszeństwa. Zaczynają tylko konsumować, uciekać. Szukają następnej, małej, nic nieznaczącej dawki bodźców. To nie przypadek, to mechanizm. Badania Uniwersytetu Stanforda pokazują, że nadmierna ekspozycja na szybkie bodźce, jak media społecznościowe czy krótkie filmy, obniża zdolność koncentracji i osłabia pamięć długotrwałą. Eksperymenty z Uniwersytetu w Toronto dowodzą, że osoby, które nie potrafią spędzić czasu w samotności, mają niższą zdolność do głębokiej refleksji i podejmowania samodzielnych decyzji. Czy widzisz już, dlaczego przyzwyczajono cię do ciągłych bodźców? Nie po to, byś był szczęśliwy, nie po to, byś był spełniony, po to, byś nigdy nie przestał być zajęty tym, co nie ma znaczenia.
Aż pewnego dnia budzisz się, patrzysz na swoje życie i zdajesz sobie sprawę, że przeżyłeś cudze. Zostaw komentarz, myślę samodzielnie, albo przewiń dalej. I pozwól, żeby system myślał za ciebie. Co zrobisz teraz? Nie musisz usuwać aplikacji, nie musisz znikać ze świata, ale musisz odzyskać kontrolę, bo jeśli ty jej nie przejmiesz, ktoś zrobi to za ciebie. Kontrolę nad swoją uwagą, kontrolę nad swoimi impulsami, kontrolę nad tym, co kradnie twój czas, twoje skupienie, twoje życie, bo jeśli nie kontrolujesz swojej przyjemności, to ona kontroluje ciebie. Dlaczego nie możesz przestać? Czy zauważyłeś, że łatwo jest sięgać po kolejne bodźce, ale trudno jest przestać? Czy zauważyłeś, że im więcej konsumujesz, tym mniej czujesz? TikTok, Instagram, Netflix, godziny mijają, a ty czujesz się pusty. Fast food, słodycze. Im więcej jesz, tym bardziej chcesz więcej. Nowe powiadomienia, nowe lajki. Im częściej je sprawdzasz, tym bardziej ich potrzebujesz. To nie przypadek, to nie brak silnej woli. To system, który nauczył cię myśleć, że nie masz wyboru, ale masz. Kto naprawdę wygrywa w życiu? To nie najmądrzejsi, to nie najbogatsi, to nie ci, którzy mieli szczęście, to ci, którzy nauczyli się mówić nie, gdy wszyscy mówili tak. To ci, którzy zrozumieli, że przyjemność nie jest celem, jest nagrodą. To ci, którzy potrafią wytrzymać niewygodę, gdy inni się poddają. Chcesz być silniejszy? To nie siłownia, to umiejętność opanowania własnych impulsów. Chcesz być mądrzejszy? To nie kolejna książka, to zdolność do skupienia się na jednej rzeczy dłużej niż pięć minut. Chcesz być wolny? To nie ucieczka od systemu, to decyzja, by nie pozwolić mu sobą rządzić, bo największa różnica między tymi, którzy przegrywają, a tymi, którzy naprawdę budują swoje życie, jest prosta. Pierwsi wybierają to, co łatwe, drudzy wybierają to, co ważne. Więc oto twoje wyzwanie. Następnym razem, gdy poczujesz impuls, by sięgnąć po natychmiastową gratyfikację, zatrzymaj się. Na sekundę. Poczuj to. Obserwuj to. Zauważ, jak system próbuje cię kontrolować, a potem wybierz prawdziwy wybór. Bo za każdym razem, gdy odkładasz łatwe na rzecz ważnego, uczysz się walczyć o to, co naprawdę się liczy.
I jeśli zrobisz to wystarczająco wiele razy, coś się zmieni. Nie będziesz potrzebować taniej aprobaty, nie będziesz potrzebować niekończącej się stymulacji, nie będziesz musiał uciekać od własnych myśli, bo będziesz należeć do siebie. A kiedy to się stanie, oni przegrywają. Teraz masz wybór. Możesz przewinąć dalej i wrócić do tego, co zawsze robiłeś. Możesz zapomnieć o tym, co właśnie usłyszałeś, albo możesz zrobić pierwszy krok. Zostaw komentarz, napisz: przejmuję kontrolę. Bo jeśli możesz to napisać, już zaczynasz odzyskiwać władzę nad sobą. Ale jeśli to obudziło w tobie coś głębszego, subskrybuj nasz kanał nie dla łatwej przyjemności, dla prawdy, bo tylko ona może cię uwolnić.